Cześć moi drodzy. Dzisiaj będzie bez żartu, dlatego że nie ma powodów do żartów. Zapytacie mnie, dlaczego nie ma powodów do żartów? Kochanie, wystaw rękę. <laughs> No nie dałem rady. Jednoręki bandyta w moim domu. Witajcie moi drodzy. W końcu doczekaliście się, abym powiedział wam, co znajduje się w tym pojemniku. Od razu powiem, że wiele osób zgadło, co znajduje się w środku, ale musicie to zobaczyć na własne oczy. Najprawdopodobniej jest to w miniaturce, także wy już wiecie, bo powiem wam szczerze, że wyszły tak świetne ujęcia, że nie mogłem się powstrzymać. Musiałem po prostu. To było silniejsze ode mnie. No tak piękne ujęcia. Zrobiły mi tak dobrze. No co? Bo ładne wyszły. Także zobaczmy, jak prezentuje się nasz pająk w strefie makro. Mam nadzieję, że spodoba wam się strefa makro, bo z panią DJ-ową napracowaliśmy się przy niej. No, ciężko było uchwycić, ustawić statyw. Masakra. Ale mam nadzieję, że się udało. Dla wszystkich osób, które nie obejrzały ostatniego filmu, który wam się wyświetla gdzieś tutaj. Tak, moi drodzy, to prawda, lecę do Polski i będziecie mogli się ze mną spotkać na krakowskich targach terrarystycznych, które odbędą się 3 października na Tauron Arenie w Krakowie. Już nie mogę się doczekać, naprawdę, nie mogę się doczekać, już żyjemy tylko tym wyjazdem, w ogóle uzgadnianie wszystkiego i całe plany i no, głowa mała. Ale najważniejsze, że w końcu po tylu latach będę mógł się spotkać z widzami. Fajnie. Cieszę się niezmiernie. Także musicie być na tej giełdzie. Wszystkie linki znajdują się w opisie. Sprzedaż biletów już wystartowała, także nie czekajcie, żeby wam nie brakło. To co? To chyba na tyle z moich ogłoszeń. A tak naprawdę to pani DJ-owa miała zabieg i jej rękę rozcinali i tam, nie wiem, gazet jej chyba upchali, nie wiem, nie znam się. No, taka duża ta ręka się zrobiła. <laughs> Chyba że zapomnieli czegoś wyjąć i zaszyli w środku. To co? Bierzmy się za pająka. Ja jestem DJ Arachno, a to są moje ptaszniki. Witam was wszystkich. Nadeszła ta wiekopomna chwila, w której powiem wam, jaki prezent otrzymaliśmy od Marcina na giełdzie. Prezent znajduje się tutaj.
Tak wiem, to jest kawałek korka. <laughs> Fajny prezent, nie? No, z tego korka się tak jarałem. Słuchajcie, nie, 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 nie. Teraz już bez żartów. Pojawił się malutki problem, gdyż w pojemniku, w którym był ten korek, zaobserwowałem roztocza, które przyjechały razem z nami z giełdy. Więc po prostu korek został wyciągnięty. Nowy pojemnik jest już naszykowany. Zapytacie mnie, to czemu nagrywasz ten stary korek? Bo muszę wam pokazać, co niesamowitego zrobił ten pająk. To co, mówimy, nie? Już? Co dostaliśmy?
No nie masz wyjścia.
No nie mam wyjścia. Moi drodzy, w tym korku gniazdo posiada endemit z Brazylii, czyli Typhochlaena seladonia. Tak, moi drodzy, mamy seladonię na hodowli. Marcin przyszedł sam siebie i po prostu zniszczył mi strasznie głowę na giełdzie. Słuchajcie, przepinamy się na obiektyw makro. Ja wiem, że możemy złapać na makro na pewno jakiegoś biegającego roztocza, ale w związku z tym, że reagujemy w miarę szybko, na pewno pająkowi nic nie zagraża. Także przepniemy się na obiektyw makro i pokażę wam gniazdo. Ogólnie powiem wam tylko tyle. Na tym ujęciu widać to gniazdo. I gdyby nie fakt, że człowiek zdaje sobie sprawę, gdzie to gniazdo jest zrobione, no to miałbym nie lada problem i wyzwanie, aby znaleźć to gniazdo. Znaleźliście już? Nie znaleźliście? Poczekajcie, zrobię zbliżenie. No teraz już na pewno widzicie. To jest gniazdo, to jest klapka, pod którą siedzi seladonia. To co? Przepinamy się na obiektyw makro i z bliska zobaczmy, jak to się prezentuje. Jak widzicie, to jest gniazdo naszej seladonii. Ja sobie wezmę małą pensetkę i spróbujemy to odchylić, zobaczyć, jak to wygląda w środku. Ale ona tam głęboko siedzi. Czekajcie. Wsadzę troszeczkę głębiej pensetkę. Ale ciężko jest to złapać. Chociaż nie wiem, czy nie dobrym pomysłem będzie po prostu już to rozwalić. Ze względu na to, że i tak ją przeprowadzimy. Jest piękności. Dzień dobry. Wyjdziesz do nas? Słuchajcie, ja ją od razu przeganiam ze względu na to, że są tutaj na tym korku roztocza. O, jaka ty jesteś piękna. No, łap ostrość. Rozjaśnimy troszeczkę. O.
Nie bój się. Nie bój się, ale zejdź z tego korka, bo na nim straszne dziadostwo siedzi. Ale piękności. Po prostu piękności. No, uciekaj z tego korka, proszę cię. Myślę, że najprostszym sposobem będzie przegonić ją na moją rękę. W ogóle strasznie ciężko się, powiem wam szczerze, nagrywa w ten sposób na obiektywie makro. No to jest po prostu niesamowite. Łapaj ostrość. Piękna jest. Jest po prostu nieziemska ta seladonia. No jest nażarta ze względu na to, że porządnie była nakarmiona. O jakie piękności! To jest po prostu coś niesamowitego. Jedyne co to widzę, że mamy troszeczkę problem z ostrością, ale prezentuje się po prostu nieziemsko. Aż nie mogę się doczekać jej pierwszych wylinek, żeby była troszeczkę większa i żeby te ujęcia makro były jeszcze lepsze. Piękna. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie obrazicie się, jeśli przepniemy się teraz z nagrywania na aparat i cykniemy sobie foteczkę, co wy na to? Zaraz do was wracamy. Dobra, moi drodzy, kilka fotek cyknięte, ale sami, poczekajcie, ostrość znowu, łapaj ostrość, o. Ale jak sami widzicie, jest to po prostu zjawiskowy pająk. Po prostu te gniazda, które robi sobie seladonia, są niesamowite. My już ją nakarmiliśmy, tam rzuciliśmy sporo muszek owocówek i ona z chęcią je zjadła. Ja teraz ją tak długo trzymam na palcu, słuchajcie, bo przyglądam się, czy broń Boże nie siedzi na niej żadne roztocze. I ja tutaj nic nie widzę. Pani DJ-owa, ty widzisz coś?
Nie.
Piękny, zjawiskowy pająk. To co, oddalimy troszeczkę kamerę. Myślę, że nie będziemy przepinać się z obiektywu makro, bo zrobimy sobie zbliżenia jeszcze na koreczku. Mam nadzieję, że to się uda. Dobra, teraz sobie wezmę nową pensetkę i wezmę miękką, będzie po prostu najbezpieczniej dla seladonii. I przegonię ją na korek. No przynajmniej mam taki plan, żeby to zrobić. Także Selka, uciekaj w tamtą stronę.
No. No już, uciekaj. Leć na korek. Oj, uciekła. Już, poczekajcie. I ostrość. No nie, no jest nieziemska. Poczekajcie, jeszcze zdjęcie, ja muszę. Dobra, moi drodzy, cyknąłem jeszcze kilka fotek, bo jest po prostu nieziemska, zwłaszcza jak na tym korku siedzi. Także Typhochlaena seladonia, Typhochlaena czy Typhochlaena, nie, Typhochlaena seladonia. I już się wciska tutaj w tą dziurkę. Ojejku, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Ale piękności. No powiem wam szczerze, że sam się nie spodziewałem takich ładnych ujęć makro. Myślę, że wyjdą naprawdę zacnie. Patrząc na te kolorki, na te barwy. No jest po prostu nieziemski pająk. Bardzo chciałem go mieć właśnie ze względu na te ujęcia. Jest to po prostu coś niesamowitego. O, ale teraz ładnie wygląda. Także ja wiem, że może wam nie pasować to, że będziemy teraz oglądali drepczącego pająka, ale te ujęcia po prostu, że to tak ujmę, te ujęcia robią mi dobrze, nie? Dobrze mi robią te ujęcia. Piękne to jest. Nie, tam nie idź, tam nie idź, nie schodź na dół. No please. Ale focha strzeliła selka. No weź wracaj. O, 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 o.
No nie strzeliła focha, ona szuka chałupy.
Ja to coś czuję, że tutaj ta dziura, co widzicie tutaj gdzieś mniej więcej po lewej stronie, o, gdzieś tutaj, że ona może zostać zagospodarowana, a jak nie, to gdzieś tu na górze. Jak to się mówi, wyjdzie w praniu. Piękne. Piękne, cudowne stworzenie. Ona, podejrzewam, że zjadła no z 4-5 takich muszek, kurczę, upolowała, myślę, bo my tam troszeczkę tych muszek nawrzucaliśmy jej. Także jest nakarmiona, a to najważniejsze. O, teraz złapało dobrze ostrość. No pięknie to się prezentuje, pięknie. Po prostu nieziemskie. Oho.
Ale tam się wciska, patrzcie, patrzcie, co, patrzcie jak się wciska pod tego porosta. Bardzo bym chciał kiedyś zobaczyć, jak ona będzie robiła gniazdo, co wiem, że może być po prostu mega ciężkie do wykonania, ale jak może kiedyś się uda ustawić gdzieś kamerkę jakąś porządną, internetową i nagrywać na komputer. Co myślisz, pani DJ-owa? Fajnie by było zobaczyć, jak budują te swoje klapki, co?
Mhm.
No powiem wam, że w tym ubarwieniu można się zakochać. A więc co, moi drodzy? Mam nadzieję, że ujęcia makro Seladonii wam się podobały, bo ja po prostu jestem w niebo wzięty. Już nie mogę się doczekać, aż usiądę do komputera i zacznę edytować ten film, żeby zobaczyć, jak to wyszło. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić nam łapeczki w górę. Pamiętajcie również o zostawieniu subika i naciśnięciu dzwoneczka, aby nie pominąć nowych filmów. Co ona kombinuje? Teraz będzie zwiedzała. No weź no, zatrzymaj się na chwilę. Zatrzymaj się na chwilę, bo tu mowa końcowa jest, ej. Jeśli macie ochotę wesprzeć nas, zapraszamy do strony Patreon, tak samo jak i do wsparcia YouTube'a. Naszym wspierającym mega, mega dziękujemy, bo to dzięki wam, moi drodzy, możemy robić tak wspaniałe ujęcia. Także co, z Seladonią się żegnamy i do zobaczenia już w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!
I powiedz mi, co ja teraz będę robić jedną ręką?
No i jedną ręką na przykład możesz otwarnąć piwko i mi przynieść.